Witam w kolejnym materiale. Dziś jednak nie jest to żaden seryjny odcinek, a przedstawienie planów na 2024 rok. A więc do rzeczy. Plan jest następujący. Nowe serie. Breaking News, czyli jakiś fakt z Warszawy i okolic z ostatniej chwili, na przykład wielka katastrofa autobusu, na przykład jak na Grota Roweckiego, czy wielka katastrofa samolotu na lotnisku Chopina. Nie będą się w tej serii pojawiały treści typu tramwaj wypadł z torów, czy osobówka wjechała do rowu. Podwarszawskie nowości. Jest to seria, którą już dawno zapowiedziałem, która się ostatecznie nie ukazała, a treści z tej serii miały się ukazać w normalnych odcinkach warszawskich nowości, do czego jednak również nie doszło. Następna nowa seria to będzie seria, która była pierwszą serią na kanale, później została zlikwidowana, a następnie ponownie się pojawiła wraz z seriami Kolejowa Warszawa czy Opuszczona Warszawa. Następnie seria ta znowu zniknęła, a później pojawiały się odcinki, takie jak przejazd linią C81 w ramach serii Warszawskie Nowości. Chodzi tu o serię Komunikacyjna Warszawa, która teraz będzie nosiła nazwę Warszawskie Przejażdżki. Odcinki z niej będą się pojawiać raz w miesiącu z przejazdu jakąś ciekawą linią albo w sytuacji, gdy jednodniowo wyjedzie jakaś specjalna czy też turystyczna linia. W wakacje planuję uruchomić serię wakacyjną, gdzie będę sam bądź ze znajomymi przemierzał rowerem trasę starej linii takiej jak 726. Uwaga! W tej serii nie będzie przejazdów starymi trasami linii np. 527 na trasie z Esperanto na osiedle Lewandów 1 ze względu na jej ciągłe istnienie, tylko korektę trasy. Seria nie dotyczy również przejazdów trasami, które były zamierzone, ale nie doszły do skutku, tak jak 271. Częstotliwość odcinków to będzie raz w tygodniu, chyba że będę akurat na wakacjach, to wtedy wszystkie warszawskie serie są na czas wyjazdu zawieszane, chyba że pozostaną mi niedodane odcinki. W sytuacji wakacyjnego, świątecznego czy też jakiegokolwiek innego wyjazdu uruchamiam specjalną jakąś jedną serię o tym miejscu. W sytuacji wyjazdu, kiedy w okolicy będzie przebiegała linia kolejowa, to także będę nagrywał bardzo intensywnie odcinki z serii kolejowej. Zmiany, które nastąpiły, to zmiana nazwy kanału na Autobusowski, zmiana baneru oraz profilowego. To by było na tyle. Cześć!